Czaga a nowotwory. Choć nadal trwają badania nad jej pełnym działaniem, chcę się troszkę z Wami podzielić czymś, co warto znać. Ten niepozorny grzyb rosnący na brzozie zawiera betulinę i betulinian sodu, czyli związki, które mogą wspierać naturalne mechanizmy obronne organizmu. W tradycji ludowej od lat stosowano go jako element wsparcia przy poważnych obciążeniach organizmu, również tych długoterminowych. A co ciekawe, współczesne badania sugerują jego potencjał w redukowaniu stresu oksydacyjnego, czyli jednego z procesów, które mają wpływ na kondycję naszych komórek. Czy to przypadek? Każdy może sam to ocenić. Ja zostawiam ten temat bez refleksji, bo nie chcę, żeby ten materiał zniknął z sieci. A jak przygotować czagę? Bardzo prosto. Odwar z tego grzyba może być naturalnym wsparciem w codziennej rutynie, ale oczywiście to tylko część większej układanki. Wyślij ten film innym, może komuś pomóc. I jak zawsze, zanim po coś sięgniesz, skonsultuj się z lekarzem, zwłaszcza jeśli stosujesz jakiekolwiek leki, bo to bardzo ważne, żeby sobie nie zrobić krzywdy.